Pod kątem 12 stopni trzeba zrolować, trzymając lewe jajo kciukiem prawej ręki. I najlepiej, żeby to jajo trzymał kolega. No nie wróżę sobie dzisiaj sukcesu. No. Oczywiście, oczywiście, nie? Wyjebane jajca jak zwykle. Padzik za 130 zł. Kolor niestety, jak chciałem inny kolor, to był zdecydowanie droższy, <laughs> więc mówię, nikt na to patrzeć nie będzie. No i kurde, sak. Nowy padzik, stara Malenia. O, chuj. Ja zajebioza, nie? <laughs> Nic nie trafiłem. Ej, dobra, do tej Maleni to jeszcze dwa streamy będą, jak tak dalej pójdzie. To się zgodzę, że def jest ty, ale przynajmniej zna swoją diagnozę. Obrażenie <laughs> widzów part 20. Nie, nie mogę się skupić. Dostałem dzisiaj taki komentarz. Bym ci zęby na pierwszym płocie wyjebał za kopnięcie jakiego? I tutaj ważne, bo tutaj jest spacja, kolwiek zwierzęcia. I tutaj prośba do was. Jeżeli chcecie mnie jakkolwiek obrażać, grozić, cokolwiek, nauczcie się kurwa polskiego, nie? Bo ja nie mam zamiaru się zniżać do takiego poziomu. <laughs> Taka moja prośba. <laughs> Jakiś jebnięty chłop? No jebnięty, bo nie potrafi pisać po polsku, no. Ja walę, ale ja głupie rzeczy tu robię. Ja to lubię sobie z takich bekę pocisnąć. To się wiecie, ja to tak wam mówię, ale mam nadzieję, że nie odbieracie tego na zasadzie, że ja się gościem przejmuję, nie? Jak to mówię, jak masz miękkie serce, to musisz mieć twardą dupę. A moja dupa to niezdobyta twierdza. Chociaż Malenia jest blisko do przejścia przez mury. Kuźwa tego kopniaka. Kuźwa! O, fuck. Żyję, tylko spróbuj. Essa, druga faza. Ja pierdolę, dlaczego na drugi czy trzeci atak musiała pierdolonego waterfalla dać, no? Ja jebę, nie ogarniam tego ataku, autentycznie nie ogarniam, ale wiecie co? Ni chuja, ni chuja nie zrobię tego, że pomiędzy streamem sobie zobaczę, jak go zrobić. Ja chcę go się nauczyć samemu, <laughs> więc kurwa spędzimy tutaj sporo. O, szlak. Ale zajebiście! Kurwa, gra. Jak sobie myślę, że będziesz miał dzieci, to będę miał <laughs> potomka Maleni w kodzie genetycznym. Kuźwa, możliwe. Podstawkę pod nogi, no ale przesranko. O chuj. No ja wiem, że ty jesteś Malenia, ja wiem. Ja chciałbym też się w końcu tak przedstawić w taki sam sposób, nie? Granie w gry jest jak całowanie. <laughs> Najlepiej z chłopakami. Jasko znalazł ostatnio nową nazwę bossa, Genichiro Droga Tama. <laughs> Można się pomylić. Ja twoim wyliczeniem, o chuj, nie ufam.
Czyli duże jaja versus duży penis. Nie, nie, Starfish to są właśnie małe jaja. Tak mi koledzy mówili. No, każdy gracz Soulsów na pewno, nie? Tymi challenge'ami sobie rekompensujemy małe jaja i małe siurki. Ej, bez kitu, z tego streama można więcej się nauczyć niż na buderze cię na pewno. Oho. Pu, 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 pu. Tyle buffów, ale po co komu? Kurwa, ale jeżeli na ulicy będą cię chcieli klepać, to co powiesz? Czekajcie koledzy, czekajcie, ja sobie tylko bufy nałożę, odpalę Ash of War'a, zesram się pod siebie. Nie, wyciągasz swoją wielką pałę i idziesz. Tu nie ma co myśleć. O chuj. Ona chyba ma jakieś jednak inne ataki w tej drugiej fazie, wiecie? Potem zagramy se moda, że każdy przeciwnik to Malenia, co wy na to? Dawaj ją teraz zapierdol specjalnie dla ciebie. Żebym jeszcze kurwa wiedział, jak to rolować. Przynajmniej runbacku nie ma. <laughs> Powiem wam, że o tyle plus w kwestii tej Maleni. Bo do Manusa to już mi się nie chciało biegać na tym SL1. No to nie tankuj graba? Kurna, kolejna dobra rada. Kolejna dobra rada. O chuj. Mogłeś skończyć, bo zostało ci dosłownie 4 bossów. Bym się przelewelował. Setny level mam elegancko. Rad, czyli latam w gaciach. Widziałeś, czy stary jak stary zrolował? Nie mów tak, Dev, bo mi smutno będzie. Pod kątem 12 stopni zroluj, trzymając lewe jajo kciukiem prawej ręki. Wydaje mi się, że mnie trolujesz. A ja nie lubię, jak się mnie troluje, wiesz? Tak się gra. Dobra, czy ktoś jeszcze jest w stanie potwierdzić? Jak się teraz wyjebę, to wiem, kogo zapytam. No i dziękuję. Potwierdzam, ale jajo musi trzymać kolega. Okej, dobra, czekajcie. Walczę z bossem w Elden Ringu, nazywa się Malenia. Nie mów mi, jak mam ją zrobić, nie mów mi, jak dodżować jej ataki, ale tutaj widzowie mi napisali, że jest taki jeden atak, Waterfall się nazywa, i trzeba zrobić tak, że pod kątem 12 stopni trzeba zrolować, trzymając lewe jajo kciukiem prawej ręki. I najlepiej, żeby to jajo trzymał kolega. Czy to prawda?
Twoi widzowie robią sobie z ciebie żarty. To, co opisujesz, to klasyczny trolling lub gamingowa pasta, miejska legenda, mająca na celu rozbawienie czatu twoim kosztem.
Dobrze, że mam przynajmniej jednego zaufanego kolegę. Widzicie? Nie dam się wam oszukać. Panik roll, no. Jeżeli znowu będę na szocie, to pozdrawiam moją mamę, która o mnie myślała, smażąc krokiety. Pozdrawiamy serdecznie, mamo. Pozdrowienia dla mamy. Teraz wszyscy <laughs> pozdrawiamy mamę Siversona. Ha, nie zrobisz teraz waterfalla. O kurwa! Nie no, Miyazaki, to ty za potwora stworzyłeś. Zostaw Miyazakiego, bo to Miyagi był tak naprawdę. A Miyazaki i Miyagi to to samo imię? Miyazaki to geniusz, a Miyagi to ten, co skłania spację i sowa zasłania. Ej, bez ki... No tak, dobra, już wiem, o co ci chodzi. No tak, to się zgodzę. Czyli Miyagiego można szkalować, a Miyazakiego nie.
Ja rozmawiałem chyba o tym lewym jaju kolegi, dlatego wiecie. Ta. No cóż, kontencik, nie? Sam się nie zrobi. Ja chyba też tak zacznę, bo mnie kurwa w komentarzach obrażają, mówią, że ten, jak wywoływałem aferę samonową part 2 i 3, to kuźwa mnie cisnęli ludzie. Ja chyba zacznę też banować, wiecie? Chcielibyście wolność słowa. Nie ma. Będę banował widzów, a potem oni będą wysyłali donaty, żeby odbanować. Generalnie większość tych ataków to jest taka, że ja sam mogę z wami luźno gadać, nawet czat czytać, nie? Na przykład ten. Widzieliście? Kuźwa, za szybko, za szybko, za szybko, za szybko, za szybko. Się pierdolisz z tą Malenią. Nasika na nią i będzie git. To ja kocham w twoich live'ach, że się wywalasz milion razy na tym samym bossie. Kurwa, chyba o to w tym chodzi, nie? Jestem Malenia, jestem Malenia. Jak się nazywa ten boss? Ale musiał być... Do Maleni musiała być voice aktorka. Miyagi, bo tego można szkalować. Miyagi powiedział, kurwa, powiedz to tak, żeby ludziom się to śniło po nocach, nie? Wiecie, co możecie powiedzieć najlepszego, jak kobieta się na was wkurwia? Możecie jej powiedzieć, co ty kurwa, okres masz? Czy o co ci chodzi? Oj, powiem wam, że rozładowuję napięcie w mig. No i chuj. Od tego dymania jest tutaj w chuj gorąco. Pochwal się widząc, co ostatnio robiłeś. Jak żeś kaganiec w gównie umurusał. O, co? No, teraz to nie. Widzicie? Tak to ocenię. Jak kuźwa mu się jedno wypomniało jego, to zobaczcie. Ale ta muzyka z Maleni też będzie mnie prześladowała, jak śmiech Arlecchino po prostu. A weź kody użyj. A da się? Ono to, piona. Dobra, jebać drugą fazę. Ja chcę waterfalla ogarnąć. Teraz wszystko się ułoży, słuchajcie. Sowa nie zasłoni ekranu, Miyagi nie sklei spacji. Ty suko. Małżonek Radana? I dodatkowo... To kur... Okej, dobra, czaję. Jednocześnie małżonek i stepbro. No kurwa, w sumie możliwe, nie? Jedno drugiego <laughs> nie wyklucza. Mówię, jak się nie spinam, to na chillko roluję te ataki. Już jestem w stanie naprawdę sobie... No. Już jestem w stanie sobie czytać czat i gadać w międzyczasie do waterfalla.
Menelica mnie wykorzystuje, każe mi robić jakieś dziwne rzeczy, pojawia się przy ognisku, pyta, czy może mnie dotknąć. Moim pomysłem jest ogólnie zrolowanie dwa razy tego pierwszego, próba zrolowania, że najpierw w prawo od niej jakby, a potem prosto. Tak próbuję to ogarnąć, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No nie wróżę sobie dzisiaj sukcesu. Powiem wam, że może to być kolejny stream z Malenią. Ja pierdolę. Zaczynam tracić wiarę w swoje umiejętności, wiecie? Dziebnij tego, o chuj, kolejny dzień dymania, także rozkoszujcie się, weźcie sobie popcorn, kolkę, no i patrz, i spierdala, boi się wielkiej pały, no. Ja pierdolę, aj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 . Dead. Się wkurzyłem z tym bossem, z Malenią, w sensie, nie, no to jest chillowa. Nie możecie przychodzić na dymanie wkurwieni. To jest niezdrowe, wiecie? Cyk. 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 Kurwa, nie. Nie podbiegaj. No jebany input rigging, no wiedziałem, nie? Masz spały. Kurwa. Dawno DS2 nie było? Dawno też bossa nie zabiłem, wiesz? Ale zajebiście się misujemy, nie? Teraz to już się wywalam pod content, nie? Kiedy gotowanie ze Sztruxem? Nie chcecie tego. Wasze umysły nie pojmą po prostu, ile ja tam w tłuszczu wpierdzielę. O chuj. Malenia, ty dziewczyny z Tindera możesz zobaczyć, ale nie zdobędziesz do czasu. Jak będziesz dziewczyny z Tindera napierdalał tyle pałą, co ja Malenię, to na pewno zdobędziesz. Ej, wiecie co? Właśnie miałem powiedzieć, że ja się tak wypierdalam na tej Maleni, ale to tylko dlatego, że nie chce mi się organizować night traina z widzami, wiecie? Także spędzimy tu trochę czasu. Ej, chcecie unboxing Labubu? Zrobimy to, czekaj, ile kosztuje Labubu? Gdzie to się w ogóle kupuje? Ile kurwa? 2200? Na Allegro? Nie no, słuchajcie, jak trochę dobijemy tutaj widowni, to zrobimy wam, myślę, losowanie na może jakiś Verdin, nie? Myślę, że moja widownia już potrzebuje. O, albo na błonnik, żeby wam się dobrze srało. Co wy na to? Ta klawiatura może być wasza, wystarczy, że zasubujecie, polajkujecie wszystkie filmy, obejrzycie wszystkie filmy na YouTubie, poobejrzycie wszystkie shorty, TikToki i napiszecie do mnie maila, tylko czekajcie, muszę wygenerować jakiegoś fejkowego w międzyczasie i wtedy macie szansę wygrać. I wszystkie nagrania ze streamów. O! Faktycznie, ty, bo ja zapomniałem o wodach. Tak, wszystkie wody na YouTubie też proszę obejrzeć. To wtedy macie szansę wygrać tę klawiaturę. W tym mailu, co będziecie wysyłać, nie? Nie musicie podawać adresu. Ja sobie wynajdę. Jaka ta klawa? Czarna. Czerwona by była szybsza, wiem, ale no nie było czerwonych. Ej, co ty mi za linki wysyłasz? Czekaj, bo tam zaplanowałem wysyłkę ze zdjęć kutasa, ale to nie wiem, czy to już. Def jest moim pierwszym klientem mojego odwróconego OnlyFansa, jak coś.
O kurwa! O kurwa! Udało mi się pierwszy raz to dobrze zrolować, pierwszy atak. Byłem w takim szoku, że kolejny już nie rolowałem. Przytrzymał jajo kolegi? Nie, nie, to kolega mi jajo przytrzymał. O chuj. Powiem wam, że te streamy chyba idą w złym kierunku, nie? No i się kuźwa zagapiłem, nie? Kurwa, na czat się zagapiłem i nie zauważyłem, że ona mi waterfalla jebie. No i wszystko kurwa wina widzów i Miyagiego, no. Wszystko kurwa wina tych widzów, no. Ja wszystko dobrze robię, to oni mi kurwa hakują tutaj. I w ogóle Souls-like'i, wiecie co, są zjebane, nie? Kurwa, jakieś pojeby. Robią gry tylko po to, żeby ludziom utrudniać. Nie mogliby kurwa dać mi jakiegoś pomocnika, żebym na przykład kliknął sobie coś na padzie i by walka się sama zrobiła, nie? Pytanko techniczne, czy jak wrócę za miesiąc, to nadal będziesz ją bił? Przekonaj się za miesiąc. Co jem w niedzielę na śniadanie? Kajzereczki, czteropak i wpierdol. Ja to robię, żeby sędzia miał po prostu co montować. Już widzę, kurwa, jak zmontuję tę kwestię, nie? Zasada trójkąta, żeby dotknąć penisa kolegi? Tylko w trójkącie, ale to którego kolegi? Też jest dobre pytanie. Żeby dotknąć każdego penisa kolegi w trójkącie. Okej, ten stream idzie w złym kierunku, wiecie. Łatwiej mi się wytłumaczyć z oglądania porno niż z oglądania ciebie. W porno myślę, że jest lżejsze dymanie niż tutaj. Za prosta. I właśnie ja mam chyba ogólnie taką wersję gry, że ona jest nie do przejścia, mi się wydaje, że Miyagi mi tutaj jakąś specjalną wersję zainstalował, skleił spację i ona jest chyba po prostu nie do przejścia. Ja tam skillowy, wydaje ci się. Ja go dupą wciągam. Dobra, prawie miałem idealny, kurwa, timing. Ja pierdolę, nie! Ej, a może jakbym skakał, co? Do tego, to uniknę tego ataku, co wy na to? Kurwa, jestem jak burza. Pyk, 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 nie wiesz, co się dzieje. Z prawej, teraz z lewej, teraz z prawej, teraz z górze, o kurwa. Mówi, nie zaczynaj streamować, widzowie będą cię obrażać, będą cię trollować, będą mówić, że musisz trzymać jaja kolegi. Jutro prawdopodobnie kontynuujemy nasze dymanie z Marleną, kurwa.